Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Często zdarza mi się słyszeć wypowiedzi typu no, brak pieniążków, nie ma pieniążków, trzeba zarobić pieniążki i tak dalej. No i wtedy to mi się coś nie zgadza po prostu, mi się przykro robi, bo to nie są żadne pieniążki, to są pieniądze, a nie pieniążki. Pieniążek to jest po polsku drobna moneta, to jest pieniążek, tak? O, powiedzmy zaraz, dla przykładu tutaj nawet tego nie planowałem w ogóle, ale wyjmę z portfela i pokażę, żeby to się jakoś utrwaliło, prawda? No, to jest na przykład, o, to jest pieniążek i to też jest pieniążek, tak? Jakaś tam drobna moneta, to jest pieniążek. No to też jest pieniążek, powiedzmy, tak? Natomiast to są pieniądze, a nie żadne pieniążki. To są pieniądze. Pieniążek to jest to, co pokazałem wcześniej. I starajmy się o tym pamiętać, tak? I też nie bójmy się również innych poprawiać. Jak ktoś powie tam, że nie ma pieniążków, że musi zarobić pieniążki. No mówię, nie pieniążki, pieniądze. No uczmy się poprawnie wysławiać po polsku, tak? No polszczyzna to jest też nasza ojczyzna, to jest nasz skarb narodowy. Dbajmy o to, żeby mówić poprawnie, więc na miły Bóg nie żadne pieniążki, chyba że chodzi o drobne monety. A jeżeli chodzi o pieniądze, to nie żadne pieniążki, tylko po prostu pieniądze.